Cześć, tu Borg, RetroGralnia. Dzisiaj mamy dla Was kartridż The Best Games for C64. Jak pewnie zdajecie sobie sprawę, gry na Commodore 64 były wydawane raczej na dyskietkach i kasetach. Kartridże jako nośniki kojarzą się Wam bardziej pewnie z konsolami. Na Commodorku stosowane były raczej jako nośniki oprogramowania. Na przykład najpopularniejszy w Polsce Black Box zawierał system Turbo czy program do ustawiania głowicy w magnetofonie. Oczywiście zdarzały się też gry, czasami nawet zestawy gier wydawane w ten sposób. Ich największą przewagą była natychmiastowość w dostępie do danych. Zamiast czekać długie minuty, zanim gra załaduje się nam z kasety czy stacji dyskietek, mieliśmy ją dostępną od razu, tuż po włączeniu komputera. Jest to coś, co dla posiadaczy konsol takich jak Nintendo czy Sega jest raczej oczywistością. Jednak w przypadku Commodore już taką oczywistością nie jest. Na kartridżach mogliśmy znaleźć więc jedną, dwie, góra cztery gry. A co powiecie na 56 gier? Co powiecie na 56 najlepszych gier na Commodore 64? The Best Games to projekt twórcy kartridża SD Box, który to opisywaliśmy Wam dość dawno, bo pod koniec chyba 2012 roku. Tym razem przygotował on produkt mieszczący w sobie paczkę aż 56 tytułów. Wystarczy włożyć kartridż do komputera, uruchomić go i po paru sekundach na ekranie pojawi się kolorowa lista wyboru. Teraz używając joysticka lub klawiatury wybieramy interesujący nas tytuł, pach i gotowe. Gra załadowana, a my możemy cieszyć się już rozrywką. Kartridż wyposażony jest także w przycisk reset, którego niestety brak w gołym Commodorku. Po jego naciśnięciu menu przeładowuje się i wraca na ostatnio wybraną pozycję. To mała rzecz, a cieszy, bo pozwala nie zgubić się w gąszczu tylu tytułów. Jak już kilka razy wspomniałem, gier jest aż 56. Ich listę znajdziecie w opisie filmiku i oczywiście na stronie produktu, do której link znajdziecie poniżej. Co sądzę o tym konkretnym zestawie? Wybór 50 najlepszych gier na Commodore to sprawa na pewno bardzo trudna i bardzo subiektywna i podejrzewam, że każdy z Was, każdy z nas ułożyłby ją zupełnie inaczej. Dlatego też nie zdziwiłem się, że brakowało na niej kilku pozycji, które sam bym tam umieścił. Mogę jednak Was zapewnić, że jest to lista przygotowana bardzo solidnie i każda z tych gier zasługuje na to, by się na niej znaleźć. Przyznam się, że w kilka z tych pozycji zagrałem po raz pierwszy i oczywiście nie zawiodłem się. Bardzo zaskoczyła mnie na przykład obecność na liście gry Koło Fortuny. Gry, o której w tym momencie bym zupełnie nie pomyślał, a w latach 90. zagrywałem się w nią długie godziny. Jako ciekawostkę dodam, że kartridż testowałem także na Commodore 128 i Commodore 128D. Tam program listujący ma pewne problemy z zaskoczeniem i pojawia się dopiero po kilkukrotnym włączeniu komputera. Później problem już nie występuje i wszystko działa jak należy. Oczywiście to, że Commodore 128 nie jest komputerem najbardziej popularnym w Polsce, powoduje, że jest to raczej ciekawostka niż prawdziwe utrudnienie.
Teraz może kilka słów o tym, kto będzie, a kto nie będzie zadowolony z posiadania tego kartridża. Kartridż wykonany w dość krótkiej serii i posiadający w sobie dużo pamięci jest produktem o cenie porównywalnej do dobrego SD2IEC w obudowie. SD2IEC jako przynajmniej częściowy emulator stacji dyskietek jest produktem bardziej uniwersalnym i pozwala na załadowanie dość dużego podzbioru wszystkich gier, które wydane były na Commodorka. Z drugiej strony przewagą omawianego kartridża jest natychmiastowość w dostępie do danych. Również to, że jest on praktycznie bezobsługowy, powoduje, że dzięki niemu Commodore staje się maszynką do natychmiastowej rozrywki. I nie zapominajmy, że na przykład w Prince of Persia z karty SD nie zagramy. Osobiście widzę ten produkt jako targetowany do grupy na przykład początkujących retrograczy, którzy bez zbędnych kosztów i bez potrzeby uczenia się obsługi dość skomplikowanych w przypadku Commodore 64 peryferii, chcieliby od razu zagrać w najlepsze gry. Pewnie spodoba on się także posiadaczom konsol, którzy chcieliby zobaczyć, co do zaoferowania posiadał Commodorek. No i jeszcze jedna rzecz. Taki kartridż jest wręcz stworzony do tego, by prezentować Commodorka w takiej prostszej wersji na różnej maści retro imprezach. Tam, gdzie odwiedzający nie zawsze potrafią sami <laughs> obsługiwać taki sprzęt. Oczywiście taki zestaw nie zastąpi takiego prawdziwego Commodorka ze stacją dysków, z magnetofonem, ale bardzo dobrze go uzupełni jako taka szybka maszynka do zagrania. Jeśli chcecie zobaczyć go w akcji, odwiedźcie na przykład wiosenne DKIG czy naszą wrocławską czerwcową dwudniową retrogralnię, na którą oczywiście Was serdecznie zapraszam. Na końcu jeszcze może parę słów o tym, co <laughs> powoduje duże dyskusje na forach internetowych i nie tylko, czyli to, czy używanie takich urządzeń to jeszcze prawdziwy retrogaming. No cóż, myślę, że jeśli w latach 70. na Atari 2600 powstawały kartridże takie jak 32 gry w jednym, to chyba nie ma nic strasznego w tym, że w roku 2014 powstał kartridż 56 gier w jednym Commodore, prawda? To na razie wszystko. Serdecznie Was pozdrawiam i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmiku i oczywiście w czerwcu na naszej imprezie. Do zobaczenia, Borg, RetroGralnia.